Po raz kolejny to przejmujące wycie syren dało znać o tym, że Polacy pamiętają o tych, którzy osiemdziesiąt lat temu stanęli w Warszawie do bohaterskiej, acz nierównej walki z niemieckim okupantem. Bolesławianie od lat oddają im hołd w pierwszym dniu sierpnia pod powstańczą kotwicą, symbolem Państwa Walczącego.
Panie pułkowniku, dowódca Kompanii Honorowej podporucznik August melduje kompanię honorową dwudziestego trzeciego Pułku na uroczystości z okazji osiemdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego.
Kompania honorowa stacjonującej w mieście jednostki wojskowej nadała tej uroczystości żołnierskiego rytu, a harcerze wprowadzili doń aspekt związany z bohaterskimi, powstańczymi szarymi szeregami, które są patronem bolesławieckiego hufca.
Wybuch powstania to świadectwo umiłowania wolności. To dowód na to, że nikt i nic nie są w stanie stłamsić w narodzie ducha niepodległości. To pokazanie światu, że Polacy nigdy nie ugną się pod żadną okupacją. Udowodniły to kolejne wydarzenia i działania, antykomunistyczne podziemie i era Solidarności, zakończone odzyskaniem prawdziwej niepodległości.
Zasadność wywołania powstania jest ciągle tematem dyskusji. Poza historycznymi sporami jedno jest jednak niewątpliwe, że Powstanie Warszawskie zbudowało w Polakach tego ducha, który po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku nie pozwalał zgadzać się na kolejną, tym razem sowiecką okupację kraju.
Pamiętamy też o tych powstańcach, którzy przeżyli Powstanie Warszawskie, przeżyli obozy jenieckie, a do więzienia trafili już w odrodzonej Polsce po czterdziestym piątym roku. Oni też cierpieli za to, że odważyli się być bohaterami, za to, że odważyli się walczyć o siebie, swoich rodaków i swoje państwo. I tym razem do tych więzień trafili wsadzeni przez swoich rodaków. To podaje jeszcze tragiczność tej sytuacji.
Żołnierze dwudziestego trzeciego Śląskiego Pułku Artylerii przeprowadzili apel pamięci o bohaterach i ofiarach powstańczego zrywu sprzed osiemdziesięciu lat.
Wzywam żołnierzy Armii Krajowej oraz dowódców wszystkich zgrupowań, którzy polegli na barykadach bohaterskiej Warszawy. Wołam bohaterskich mieszkańców Warszawy, których heroiczna postawa była wsparciem dla walczących żołnierzy powstania. Stańcie do apelu!
Cześć i pamięci!
Apel zakończyła salwa honorowa oddana przez kompanię honorową dwudziestego trzeciego Pułku.
Do salwy honorowej! Siema! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz!
Współorganizatorem rocznicowej uroczystości byli bolesławieccy harcerze.
W tym roku przygotowaliśmy coś innego, coś dodatkowego oprócz tego, co odbywa się tutaj zawsze pod kotwicą. Przygotowaliśmy specjalną kartę pocztową. Taką kartę każdy będzie mógł z Państwa otrzymać, zaadresować, a harcerze już zajmą się tym, żeby ona trafiła do odpowiedniego adresata.
Harcerze przygotowali też na tę chwilę inne niespodzianki, a w tym krótki koncert zespołu Decybele.
Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Wnet wolna będzie Warszawa, do broni, bo wolność na bój.
Kwiaty i wiązanki pod powstańczą kotwicą złożyli przedstawiciele samorządów lokalnych, jednostki wojskowej, miejscowych stowarzyszeń oraz inni mieszkańcy Bolesławca.